Spółka akcyjna Synthos, jeden z największych producentów kauczuków syntetycznych na świecie, rozpoczęła działalność w nowym obszarze produkcji i sprzedaży środków ochrony roślin.
Synthos Agro posiada w swojej ofercie około trzydziestu produktów skierowanych na rynek rolny. Podstawową grupą produktów stanowią środki ochrony roślin. Są to przede wszystkim środki grzybobójcze do zwalczania chorób grzybowych i bakteryjnych w ochronie sadowniczej i warzywniczej. W naszym portfolio znajdziemy tak dobre i cenione marki na rynku polskim jak Miedzian, Kaptan, Kaptan Plus czy Sadoplon. Marki te funkcjonują na rynku już od wielu lat i są kojarzone z dobrą relacją jakości do ceny.
Synthos Agro jest prekursorem pakowania produktów w worki z hydrofolii, czyli wodorozpuszczalnej folii P W O H. Ten sposób pakowania dotyczy znanych od lat marek Kaptan, Miedzian i Sadoplon, nadając im nowy wymiar funkcjonalności i bezpieczeństwa. Wprowadzenie takiego sposobu konfekcjonowania fungicydów wynikało z konieczności ograniczenia uciążliwego pylenia w trakcie przygotowywania cieczy roboczej. Nowy sposób pakowania produktu i jego użycia całkowicie chroni osobę wykonującą zabieg przed kontaktem z fungicydem i jest wyjątkowo wygodny. Wystarczy wrzucić woreczki z produktem bezpośrednio do opryskiwacza lub rozpuścić je wstępnie w naczyniu z wodą. Woreczki wodorozpuszczalne gwarantują także precyzyjne dawkowanie produktu.
Produkty Synthos Agro w formie proszkowej W P w woreczkach z hydrofolii doskonale sprawdziły się na rynku sadowniczym i ogrodniczym, a ich stosowanie stało się od teraz znacznie bezpieczniejsze, łatwiejsze i efektywniejsze.
Synthos Agro to dynamicznie rozwijająca się firma. Już niebawem zaproponujemy producentom owoców i warzyw nowe produkty i rozwiązania, zgodne z naszym hasłem ochrona trzysta sześćdziesiąt stopni. Synthos Agro. Ochrona trzysta sześćdziesiąt stopni.